Eee, zapomniałam.
Zapomniałam, co miałam powiedzieć.
O, czekaj, ciapa idzie. No i pokaż.
A, to tak a propos Halloween. Kuba, Lidka zapomniała powiedzieć, dokąd przyjechaliśmy.
Do Torunia.
Jakiego Torunia? Do Lisewa. Za Toruniem.
A, nie wiem.
Ile jechałeś?
Dwie godziny.
Tak, dwie godziny chciałbyś. Poczekajcie na tatę.
Ale jeszcze troszeczkę to już będę, wiesz do czego, nie? Już. Dobra.
Wać. O, kurki.
No.
Się karmi kurki, Lidia, to wiesz jak się woła? Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. No, wiem.
No to tu są jeszcze.
No czemu? Kuba?
Ziemniak.
Gdzie? Aha.
Ziemniak.
Nie ma. Nie ma, popatrzcie.
Ale pokaż ziemniaka, pokaż ziemniaka, pokaż ziemniaka, tam jest ziemniak.
No, <laughs> Kuba.
Tego pszczoła koło.
W wydaniu.
Już?
No już dawno. No pięknie.
A teraz w moim wydaniu.
Wyszło. Nie wyszło.
Idziemy dalej.
Więc patrz.
Ninja.
Fajnie?
Świetnie.
Kogut.
No.
Idź do domu. Idź do domu, kurwa.
One mnie nie podziobią?
Cip, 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 cip.
Mamisk.
Cip, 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 cip.
Mogę wziąć trochę im dać?
Możesz, możesz wziąć do rączki i im dać.
Mamisk, one nie podziobią, ale się boję, że mnie podziobią.
O Jezu, dziecko z miasta przyjechało na wieś.
Ale podziobią mnie?
Tak, palca ci odgryzą, Lidia.
Mam dać?
No właśnie.
Cip, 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 cip.
Mamisk mam dać?
No tak jak, ja, tak jakbyś królikowi dawała.
Boję się, że mnie dziobnie.
<clears throat> Jezu. Się bój.
Mamisk,
Daj, daj, bo ta głodna jest.
Cip, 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 cip. No, daj, daj.
boję się.
Też się boję.
No ta bliżej.
No bliżej, bo przecież ona nie wie, że ty tam coś masz. No ma w nosie twoje jedzenie. Czekaj, czekaj, nie ruszaj się. O.
Nie ruszę się. Nagrywasz?
No.
Ja się boję.
Czekaj, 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 czekaj. Nie bój się, one też w strachu są, zobacz. Idziemy!
Patrz. No, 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 no. No, no, no. Prawie, prawie, prawie. A! I co?
Boli?
Nagrywam. Nie nagrywam.
A!
<laughs>
Patrz, patrz.
No, ktoś rozwalił mój telefon.
Patrz, jaka kura. Kuda.
Mhm.
Szukała.
Trochę. Wiesz co?